Z nami Dariusz Sęk, który 19 września w Radomiu występuje w głównej walce wieczoru, gali organizowanej przez Dariusza Wojtkowskiego i Andrzeja Gmitruka. Czy wiemy coś już o rywalu, z którym masz boksować?
No szczerze to chyba raczej nie wiemy. Ja słyszałem tam jakieś nazwiska, Gonzalez, Morales, coś takiego, tak, ale tak naprawdę to jeszcze nie wiem na 100%. No na tym etapie raczej nie potrzebuję wiedzieć wcześniej, jakiego mam rywala. Wystarczy mi tylko, z jakiej pozycji boksuję i przygotowuję się właśnie pod zawodnika albo leworęcznego, albo praworęcznego. Teraz wiem, że ma być praworęczny, trenuję cały czas pod zawodnika praworęcznego, no i tylko tyle potrzebuję. Wiem, że wygram, dlatego no i jakiejś specjalnej taktyki nie muszę obierać na ten pojedynek.
Jak twoja ręka?
Dobrze, no jestem zadowolony. Na pewno bardziej jestem zadowolony niż przed poprzednim pojedynkiem. Mniej ta ręka boli, już ta bariera psychiczna została taka pokonana, że mogę uderzać tą ręką na pełną siłę. Na pewno też było na tamtym pojedynku, to widać, że jeszcze delikatna obawa była tej łapy, ale teraz już jest ok, sparuję z pełną mocą, mogę uderzać, nie boli mnie, nie kuje w ogóle, dlatego no już jestem w pełni zdrowy, ta kontuzja już jest za mną.
Ale najpierw powiedziałeś, że ręka mniej boli, później mówisz, że już mnie totalnie nie kuje, czyli jednak, nie wiem, czy to w głowie cały czas coś czujesz, że może być z nią nie tak, czy to faktycznie coś tam cię boli?
Znaczy nie, no bólu nie odczuwam. Może rzeczywiście, tak jak zauważyłeś, że jakaś tam obawa jeszcze może bardziej w głowie jest, ale staram się już to raczej pokonywać takie bariery. No i myślę, że jak już uderzam na tarczy czy na worku, to bez żadnego problemu. Może przy sparingach jeszcze się obawiam delikatnie, bo jak ktoś już wejdzie głową, no to mogę jeszcze to rozbić albo coś takiego, ale myślę, że po tym okresie przygotowań już będzie 100%, także na walkę będzie ok.
Rzuciłeś wyzwanie Pawłowi Głażewskiemu, zaoferowałeś nawet, że możesz z nim boksować za darmo, ale wygląda na to, że pomimo, że bardzo chcesz tej walki, to ona chyba nie dojdzie do skutku. Tak to przynajmniej wygląda, że ta polityka promotorów Pawła będzie trochę inna. I boksujesz zamiast tego 10 rund w Ełku, tak? 25 października.
No z tego, co wychodzi, to raczej tak. Mam walczyć 10 rund, a na walka z Pawłem, no zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby do tej walki doszło. Chciałbym tego pojedynku, bo jednak fajnie by było się zaprezentować na tak dużej gali i z dobrym rywalem, bo Paweł jest wysokiej klasy rywalem. No ale no niestety Paweł idzie w innym kierunku, czeka na walkę jakiś o pas, chce zarobić większe pieniądze niż oferują tutaj w Polsce. No i dobrze, no jeśli taką decyzję podjął, no to ja mu życzę szczęścia, mam nadzieję, że te pasy zdobędzie, a ja mam nadzieję też wystąpić w Krakowie na tej gali, może uda się z jakimś innym przeciwnikiem, zobaczymy. No teraz już to nie jest w mojej kwestii, tylko kwestii promotorów. No na dzień dzisiejszy mam mieć 10 rund w Ełku, o pas bodajże WBC Bałtik, coś takiego, jeszcze z tego co słyszałem, no i też będzie fajny pojedynek, dlatego następny już się pokaże na pewno w tych rankingach, bo jeśli zdobędzie się ten mniejszy pas WBC, to już w jakichś rankingach się pojawi, no i na pewno też dla mnie to będzie dobre.
Trener Andrzej Gmitruk wspominał coś, że po tych dwóch galach, między innymi ciebie, chyba też kilku innych zawodników, czekają jakieś występy zagraniczne. Czy też słyszałeś o takich planach?
Ja to często słyszę o występach zagranicznych, dlatego jak będą już konkrety, będzie już jakiś kontrakt na walkę, no to wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć. Na dzień dzisiejszy to raczej jakieś tam propozycje cały czas ma, bo jednak jakoś tam pokazałem się w Niemczech, co prawda tą walką przegraną, ale zaraz po tej walce dość dużo zaczęło napływać propozycji różnych walk, dlatego no, już mnie za granicą poznali. I że wiedzą, że nie kładę się przy byle okazji, walczę do końca, dlatego może się jakaś okazja trafi, a jak się trafi, to na pewno z niej skorzystam. Nie tak jak teraz, co miałem walkę z Wogę tydzień wcześniej, tylko po pełnym okresie przygotowań będę starał się już do tej walki dojść.
Ale na jaki poziom ty już się czujesz gotowy w tym momencie? Bo mistrzowie świata w tej kategorii wagowej, jeśli mówimy o kategorii półciężkiej, no to już jest totalny kosmos, bo Adonis Stevenson czy Sergiej Kowaliow to jest zupełnie inny poziom. Inny poziom i jeśli chodzi o siłę ciosu i o technikę. I na jaki poziom ty się czujesz gotowy w tym momencie, jakby jakie wyzwanie jesteś w stanie zaakceptować?
No ciężko powiedzieć tak naprawdę, bo nie miałem takiej możliwości weryfikacji tak naprawdę, no jedynie na takim Wogę, ale ja jestem do dzisiaj załamany, że ja z takim zawodnikiem mogłem przegrać. Co prawda dużo rzeczy się tam oczywiście nałożyło na to. No wiadomo, do czołówki światowej jeszcze jest daleko, ale to ja mam jeszcze przed sobą parę lat boksowania i myślę, że do tej czołówki prędzej czy później się no, dojdę, także zobaczymy. A na dzień dzisiejszy, no to nie wiem tak naprawdę, z jakimi zawodnikami mógłbym walczyć. No ja mogę wyjść do każdego. Mój charakter, moja odwaga pozwala na to, że mogę wyjść do każdego, ale czy się z nim wygra, to też jest nie wiadomo. Zobaczymy. No chciałem z tej walki z Pawłem Głażewskim, żeby mniej więcej zweryfikować te moje umiejętności na tym naszym polskim podwórku. Może z kimś innym uda się walczyć na tym naszym polskim podwórku, bo jednak te walki polsko-polskie to dają dużo, bo każdy zawodnik wychodzi po to, żeby wygrać. To nie przyjeżdżają po to, żeby przeboksować jakiś tam pełen dystans, tylko każdy tutaj chce wygrać. A w tej półciężkiej wadze coś zaczyna się dziać. Wyszedł Dawid Kostecki, jest Maciek Miszkin, dlatego no zobaczymy, może z kimś się uda zawalczyć.